Jedni lubią grzebać w samochodach, motocyklach, inni lubią śmigać na rowerach, a jeszcze inni grają w gry na konsolach i komputerach. Stali, ale też nowi widzowie naszego kanału lubią też na pewno słuchać muzyki w dobrej jakości. A skoro oglądacie ten film, to zapewne tak samo jak ja zastanawiacie się, czy słuchawki dedykowane dla graczy nadają się do słuchania muzyki. I w tym momencie mógłbym powiedzieć, że pewnie, że się nadają. Dzięki za uwagę, do zobaczenia. Ale temat wymaga jednak bardziej szczegółowej analizy, bo o ile każde słuchawki gamingowe, jakby nie patrzeć, mogły odtwarzać dźwięk, a co za tym idzie też muzykę, o tyle nie każdy model będzie to robił w sposób tak po prostu satysfakcjonujący. Dajcie znać w komentarzach, jakie są Wasze doświadczenia z używaniem słuchawek gamingowych do słuchania muzyki. Ciekaw jestem Waszych opinii w tym temacie. Tymczasem intro i lecimy z tematem. Słuchawki gamingowe, jak sama nazwa wskazuje, stworzono z myślą o graczach. Z czysto technicznego punktu widzenia nie różnią się zasadniczo za bardzo od swoich typowo muzycznych krewnych. Mamy więc na ich pokładzie przetworniki, pałąk, obudowę i okablowanie. Dodatkowym obowiązkowym w każdych słuchawkach dla graczy elementem jest mikrofon montowany na stałe albo odłączany. Zwykle jest on w formie elastycznego pałąka doczepianego do lewej muszli. W końcu większość gier zakłada obecność trybu wieloosobowego, a ten ciągnie za sobą konieczność komunikacji. Pewnie można komunikować się tekstowo, ale umówmy się, kto ma czas na pisanie podczas zaciętej potyczki chociażby w Counter-Strike'a. No więc nie ma co tutaj się zastanawiać. Mikrofon jest bardzo ważny, może nawet dla wielu i niezbędny. Druga sprawa to łączność. Słuchawki gamingowe zwykle dedykowane są komputerom i konsolom. O ile mówimy o modelach zwykłych, przewodowych, problem w zasadzie nie istnieje. Najczęściej takie słuchawki wyposaża się w standardowe złącze jack trzy i pół milimetra, przez to można podłączyć je do wszystkiego. Zarówno do komputera i konsoli, jak i wzmacniacza, odtwarzacza płyt, czy też streamera sieciowego. Nieco gorzej, jak słuchawki mają tylko port U S B albo są zupełnie bezprzewodowe i łączą się wyłącznie z własnym nadajnikiem wpiętym do komputera. Wtedy ich uniwersalność, a co za tym idzie użyteczność w muzyce, jest znacząco ograniczona. Pewnym paradoksem jest natomiast kwestia jakości brzmienia. Z jednej strony jest ona ważna, może nawet i najważniejsza, bo w wirze sieciowych bitew powinniśmy słyszeć wszystko. Tymczasem typowi producenci sprzętu gamingowego częściej stawiają na bajery. Kolorowe ledy, kontrolery z ekranami, świecące uszy czy inne ozdobniki, które ładnie wyglądają na streamach. Ale czy takie słuchawki dobrze brzmią? Cóż, no z tym bywa bardzo różnie. I tutaj należy podkreślić słowo różnie, bo niektóre sprzęty poradzą sobie z zadaniem słabo, inne zaś mogą stać niemal na równi ze słuchawkami typowo muzycznymi.
No dobrze, jak to jest więc w końcu ze słuchaniem muzyki na słuchawkach gamingowych? Da się? Nie da się? Odpowiedź brzmi: da się, <laughs> jak najbardziej. Każde, nieważne czy gamingowe, czy też nie, słuchawki odtworzą muzykę. Inna sprawa to to, czy brzmienie będzie satysfakcjonujące i czy będzie stało na odpowiednim poziomie. To oczywiście kwestia mocno subiektywna, bo ile ludzi, tyle opinii. Niemniej jednak myślę, że warto wtedy stawiać na sprawdzonych producentów, którzy specjalizują się w dostarczaniu wysokiej jakości dźwięku. Przykład dosłownie pierwszy z brzegu Audeze Maxwell. Marka Audeze nie od dzisiaj zajmuje się budową wysokiej jakości słuchawek i ma już udane modele typowo gamingowe. Maxwell to kolejne podejście do tematu gamingu z wykorzystaniem przetworników planarnych pozwalających na uzyskanie rewelacyjnej szczegółowości. Dobre słuchawki dla graczy powinny móc odzwierciedlić wybuch albo dać znać o skradającym się przeciwniku, który akurat wdepnął w kałużę. Wiecie, dobrze jest usłyszeć tąpnięcie buta w wodę, ale jeszcze lepiej jest zaraz po tym usłyszeć spadające krople. To kwestia szczegółowości i przestrzeni, a ta oczywiście jest tak samo ważna w muzyce. Nie da się też pominąć oczywiście aspektu łączności, skoro słuchawki dla graczy oferują co najmniej dwa rodzaje połączenia ze sprzętem źródłowym. Często jest to miks w postaci jacka trzy i pół milimetra i Bluetooth albo pasma radiowego dwa i cztery dziesiąte gigaherca z własnym nadajnikiem w zestawie. W przypadku muzyki teoretycznie najlepsze rezultaty uzyskamy przez tradycyjny przewód, choć tu najwięcej do powiedzenia będzie miała karta dźwiękowa czy tam wzmacniacz. Choć wspomniane Audeze Maxwell pozwalają na przykład połączyć się w zasadzie ze wszystkim. Przez port U S B typu C, kabel jack trzy i pół milimetra, Bluetooth albo radiowo, bo w zestawie znajduje się dedykowany nadajnik radiowy. Jak już mówiłem, połączymy je w zasadzie ze wszystkim. I nie oszukujmy się, zintegrowane karty dźwiękowe bardzo rzadko są w stanie zapewnić sensowną jakość. Dlatego słuchawki gamingowe wyposaża się we własne układy cyfrowo-analogowe. Te zaś wykorzystują albo przewodowe połączenie U S B, albo wspomniany standard radiowy, no albo ewentualnie Bluetooth. Cyfrowy typ połączenia powinien Was zainteresować, jeśli Wasza karta dźwiękowa to po prostu podstawowy chip zintegrowany z płytą główną komputera. I jeszcze jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, a mianowicie komfort noszenia. Jeśli o wygody chodzi, to słuchawki gamingowe są bardzo często jednymi z najlepszych w tej dziedzinie. A to dlatego, że projektuje się je z myślą o wielogodzinnych sesjach spędzonych przy ulubionej rozgrywce. A jak powszechnie wiadomo, nawet najlepiej brzmiące słuchawki, które jednak będą cisnąć w uszy, nie pozwolą na wychwycenie detali ani na zachwyt nad jakością. Bo wasza uwaga będzie skupiona tylko i wyłącznie na tym, ile jeszcze trzeba będzie w nich wysiedzieć, nim zdejmiemy uciskający model z głowy. Tu jednymi z moich prywatnych faworytów jest Audio-Technica A T H G D L trzy. Bardzo dobrze brzmiące, lekkie i wygodne, a przy tym relatywnie tanie słuchawki. Czego chcieć więcej?
Wiemy już, że niektóre słuchawki gamingowe nadają się do słuchania muzyki. Wskazałem też modele, które radzą sobie z tym naprawdę bardzo dobrze. Myślę, że warto też wspomnieć o drugiej stronie medalu, a mianowicie zadać pytanie, czy słuchawki typowo muzyczne poradzą sobie z odtwarzaniem dźwięku w grach? I odpowiedź jest pewnie dla wielu z Was oczywista, bo oczywiście, że się nadają. Osobiście rzekłbym, że nadają się nawet bardziej. Wiele z nich oferuje wyższy poziom detali, lepszy zakres dynamiki, czy też bliższe neutralnemu charaktery brzmienia. Jednak tutaj pojawia się pewien problem, a mianowicie łączność. Modele dla graczy są w tym polu w większości przypadków dość uniwersalne. Łączy się je ze źródłem albo przewodem U S B, albo jackiem trzy i pół milimetra, radiowo przez dodany do zestawu nadajnik, albo tak po prostu przez Bluetooth. Czasem nawet dostajemy wszystkie te opcje naraz w jednym modelu, do wyboru, jakie nam aktualnie pasuje i na co pozwala dana platforma. W przypadku słuchawek niegamingowych mogą być one albo na zwykłym kablu przez jacka trzy i pół milimetra, albo przez Bluetooth. Jednak tutaj stawiałbym na przewód, bo przewód, jak to sam przewód w sobie, nie generuje żadnych opóźnień. A jak wiadomo, opóźnienia to temat kompletnie nieakceptowalny, gdy mowa o dynamicznej rozgrywce. Na pytania, czy słuchawki gamingowe nadają się do muzyki, a muzyczne do gier, można odpowiedzieć po prostu dwa razy tak. Pamiętajcie jednak o tych kilku ważnych kwestiach, o których wspomniałem w tym materiale, między innymi jakość brzmienia, komfort czy też typ połączenia. Pamiętajcie też, że sam wybór słuchawek to zawsze operacja na nieco dłużej niż pięć minut. Poświęćcie więc więcej czasu, zajrzyjcie do naszych salonów i osobiście przesłuchajcie wybrane modele. Osobisty odsłuch rozwieje wszelkie wątpliwości i jasno wskaże, który kierunek obrać. Czy powinniście kupić słuchawki gamingowe, czy może jednak model typowo muzyczny i mikrofon w osobnym urządzeniu. Odsłuch słuchawek nausznych jak zawsze umożliwiamy Wam w przestrzeni naszych salonów stacjonarnych. Ich lista, dane kontaktowe i adresowe znajdują się oczywiście na stronie w w w kropka top hi fi kropka p l. Wystarczy wcześniej się umówić na wybrany dzień i godzinę, aby móc spokojnie przetestować wybrane słuchawki. Nasi eksperci z pewnością podpowiedzą i pomogą Wam w decyzji, aby nowy sprzęt cieszył Was przez naprawdę długie lata. Tymczasem ja dziękuję Wam za uwagę i liczę na to, że ten film Wam się tak po prostu podobał. Jeśli tak, zostawcie komentarz, zostawcie też łapkę w górę i bądźcie na bieżąco, subskrybując nasz kanał. Tradycyjnie już nie żegnam się, tylko mówię do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!